Chciałbym parę rzeczy powiedzieć, które wypłynęły. Pierwsza sprawa, bardzo się cieszę, że ta publikacja jest gotowa, dotarła do Państwa. Wygląda dosyć okazale, 400 stron, materiały źródłowe, ale w żadnym wypadku nie znaczy to, że na 50 lat możemy zatrzymać badania nad Szkołą Rolniczą imienia Haliny. To nie, z punktu widzenia historycznego, historiograficznego jest to niemożliwe do przyjęcia. I druga rzecz, cały czas wypływają bardzo interesujące materiały. Sprawa pierwsza. W poprzedniej Kronice Wielkopolski pojawił się nie tylko artykuł profesora Pilarczyka o początkach szkolnictwa wyższego w Poznaniu, gdzie gwarantuję, że na pewno się jakoś musiał do Haliny odwołać, ale także pojawił się referat pojawił się artykuł o dążeniach do utworzenia szkoły rolniczej w Wielkopolsce przed 1870 rokiem. Autorem artykułu był pan Michał Boksa. Z tego, co się orientuję, w kolejnym, w najnowszym numerze Kroniki Wielkopolski pan magister Boksa przedstawi kolejny artykuł na ten temat, także widać, że się dzieje. Jest szansa, żeby ten temat był jeszcze bardziej rozwinięty. No i tytułem puenty tego, co mówię, 2 dni temu z kolegą z muzeum wykonywaliśmy spis z natury w magazynie zbiorów ikonograficznych i oto, co zupełnym przypadkiem wpadło nam w ręce. Sprawa pierwsza, ten gentleman, podpisany zresztą na dole, to jest Karol Graf, jeden z nauczycieli Szkoły Rolniczej imienia Haliny. To może jeszcze nie jest hit. Hitem jest drugie zdjęcie, które tam się trafiło. Otóż to są uczniowie Szkoły Rolniczej imienia Haliny. Drugi z lewej siedzi nie byle kto, czyli tylko Stanisław Neubauer, o którym dzisiaj sporo usłyszymy. To jest ten od pszenicy. Wartość tego zdjęcia to nie tylko sami uczniowie, ale także te obiekty, które się na tym zdjęciu znajdują. Widzieliśmy tam bronę, pług, jakiś obradlacz czy inny drapak, czyli widzimy, z jakimi narzędziami ci uczniowie mieli do czynienia, z jednego głupiego zdjęcia. To pokazuje, ile jeszcze jest przed nami, ile jeszcze można zrobić. Tyle tytułem przydługiego wstępu. Moim zadaniem tak naprawdę nie jest opowiadać o tym, co się udało znaleźć, tylko wprowadzić trzech referentów. Pierwszym jest mój kolega Michał Senger, pracownik Muzeum Narodowego Rolnictwa w Szreniawie, współredaktor książki, którą niedawno Państwu pokazywałem. Głównie pracownik działu Głównego Inwentaryzatora Zbiorów, opiekun archiwum naukowego, ale także w ostatnim czasie specjalista od pracy organicznej w tymże muzeum. Michale, oddaję Ci głos.
Bardzo dziękuję za to wprowadzenie obszerne. Sam bym tak się na pewno nie zapowiedział, tak bogato. I witam Państwa. Ja w swoim artykule w pokazywanym już wydawnictwie i w mojej prezentacji chciałem się skupić na działalności naukowej Wyższej Szkoły Rolniczej imienia Haliny. I tutaj tytułem wstępu chciałbym zaznaczyć właśnie, tak jak Państwo widzą na slajdzie, że niejako ograniczyłem się do działalności naukowej nauczycieli i uczniów Szkoły Haliny, ale z pominięciem działalności dydaktycznej, ponieważ wiem, że to jest temat innego wystąpienia. Nie poruszam też tematu prac dyplomowych uczniów, bo to jest kolejne wystąpienie i rozprawa. I pominąłem również artykuły prasowe, które pisali nauczyciele Haliny, szczególnie w Ziemianinie, ponieważ uważam, że materiał i temat jest na tyle obszerny, że spokojnie mogłoby to być tematem kolejnej osobnej rozprawy, pracy, artykułu i później także wystąpienia, także jest to pieśń przyszłości. Natomiast te zagadnienia, którymi chciałem się zająć, podzieliłem w ten sposób, który Państwo widzą, czyli najpierw działalność na szkolnym polu doświadczalnym, potem działalność w laboratoriach, które działały przy szkole, następnie stacja chemiczna i kontroli nasion i na koniec chciałbym wspomnieć o Towarzystwie Literacko-Rolniczym. I teraz przechodząc już do rzeczy, do pola doświadczalnego. Tutaj konkretnie w Ziemianinie dotarłem do informacji na temat <clears throat> dwóch obszernych programów badawczych, które były prowadzone w latach 1874-75 i ten pierwszy rozpoczęty już w 1874 roku z inicjatywy Berlińskiego Królewskiego Muzeum Rolniczego dotyczył aklimatyzacji zbóż z północnej Europy, tu konkretnie ze Szwecji. Był to dosyć obszerny program, w którym brało udział 12 podmiotów z całej Europy, w tym angielska stacja badawcza w Rothamsted, ogród botaniczny w Hohenheim, a także Akademia Rolnicza w Poppelsdorfie, żeby wymienić tylko kilka. No i oczywiście szkoła żabikowska, którą reprezentował w tych pracach Antoni Sempołowski. Nie będę tu wchodził w szczegóły Wyników tych prac tu odsyłam do mojego artykułu, jeśli ktoś jest ciekawy. Natomiast te wyniki zostały faktycznie opublikowane w pruskich rocznikach rolniczych przez głównego kustosza, w artykule napisanym przez głównego kustosza właśnie Królewskiego Muzeum Rolniczego oraz bardzo obszernie w kilku numerach Ziemianina z 1876 roku również zostały opublikowane. Natomiast w kwietniu 1875 roku tu Żabikowska Szkoła we współpracy z Berlińskim Towarzystwem Aklimatyzacji Roślin również brała udział w podobnym programie, w podobnym projekcie, który też dotyczył aklimatyzacji roślin właśnie. Teraz przechodząc dalej, w 1876 roku z inicjatywy po raz kolejny Antoniego Sempołowskiego na polu żabikowskim, na polu doświadczalnym zajęto się weryfikacją metody nawożenia podglebia opracowanej przez profesora Akademii Rolniczej w Hohenheim, profesora Waltera Funke. I głównym elementem tej metody był opracowany przez tegoż profesora pług. Pług, który służył nie tylko orki, ale również do bezpośredniego nawożenia podglebia. Ja może pokażę na kolejnym slajdzie, jak on wyglądał. Tutaj mam skan z publikacji profesora Funke z 1872 roku. Tutaj niestety ten, widzę, ekran jest mały, ale jak Państwo widzą tutaj to, co teraz, nie wiem, czy widać mój kursor, ale widać tam zbiornik na nawóz oraz lemierz, który pracował dosyć głęboko w ziemi. I poprzez to, że właśnie pracował tak głęboko, ten nawóz mógł dostawać się bezpośrednio do niższych warstw gleby. I teraz się jeszcze cofnę. I 14 marca 1876 roku takie doświadczenie z użyciem tego pługa zostało na polu doświadczalnym przeprowadzone. Jego wyniki opublikowano w Ziemianinie. Były one bardzo, że tak powiem, użyteczne, mogły być użyteczne w praktyce, ponieważ między innymi stwierdzono, że siła pociągowa dwóch koni, których użyto do doświadczenia, jest zbyt mała, aby ten pług po prostu uciągnąć. Pracował on po prostu na tak dużej głębokości. No, był to wniosek dosyć, chyba myślę, przydatny dla ewentualnych rolników, którzy by chcieli taki pług zakupić. To doświadczenie z 14 marca miało być tylko wstępem do szerszych prac, które miały trwać jeszcze długie miesiące, no ale niestety szkoła w międzyczasie została zamknięta i program nie mógł zostać zakończony.
Teraz już przechodząc dalej, oddalając się od pola doświadczalnego, przy szkole działały laboratoria, między innymi laboratorium botaniczne otwarte, jak Państwo widzą, w 1872 roku. Jego kierownikiem był Szczęsny Kudelka i z materiałów, do których dotarłem, widać, że w tymże laboratorium głównie zajmowano się chorobami, pasożytami roślin, a także chorobami pszenicy i problemem właściwego jej przechowywania, a także wpływem ilości użycia różnych ilości wody na produkcję roślin uprawnych. W 1800, po raz kolejny ten sam rok, w 1876 roku właśnie kierownik Szczęsny Kudelka przeprowadził szeroko zakrojony program badawczy dotyczący wpływu kąpieli porośniętych ziaren pszenicy w roztworze siarczanu miedzi 2. Tutaj dla wyjaśnienia powiem, że... Przepraszam, bo tutaj coś się... Aha, dobrze, już jestem z powrotem, przepraszam bardzo. O, widzę, że zostały mi 3 minuty, pięknie. W takim razie szybko już przechodząc dalej może, nie wdając się w szczegóły, powiem tylko, że porastanie zboża to po prostu przedżniwne kiełkowanie nasiona wewnątrz kłosa, z kolei kąpiel ziaren w tym, że roztworze siarczanu miedzi miała zapobiegać chorobie tak zwanemu sporyszowi, który Państwo widzą tutaj na kolejnym slajdzie, sporyszowi, który wywoływany jest przez grzyba i odznacza się takimi czarnymi wykwitami na kłosach. I ta kąpiel miała temu zapobiegać i właśnie Kudelka chciał znaleźć odpowiedź na pytanie, jak działanie, jak kąpiel w tym roztworze wpłynie na ziarna, które już są porośnięte. Co do jego wyników nie będę tutaj się rozwodził, ale doszedł faktycznie do ciekawych wniosków. Następnie laboratorium chemiczne, tutaj faktycznie nie ma zbyt wielu, nie dotarłem do zbyt wielu źródeł co do działalności pozaedukacyjnej, ale mogę powiedzieć o dokonaniu kierownika tegoż laboratorium, czyli Józefa Dębego, który w 1874 roku opracował tak zwany amylometr, czyli po prostu urządzenie do badania zawartości skrobi w ziemniakach.
Nie wiadomo, jak dokładnie wyglądał tenże aparat, aczkolwiek z literatury można się dowiedzieć, że był on zbliżony do podobnego aparatu, który opracował profesor Eugen Kroker z Akademii Rolniczej w Pruszkowie. Nie wdając się już tutaj, bo faktycznie zostało mi mało czasu, w szczegóły konstrukcji tegoż urządzenia, jak działało, mogę tutaj nadmienić tylko, że no zostało ono, tak jak Państwo widzą na slajdzie, docenione zarówno na terenach byłej Rzeczpospolitej, tutaj w Toruniu uzyskał ten aparat srebrny medal na wystawie w 1874 roku, a w 1876 został wystawiony na bardzo dużej wystawie w South Kensington Museum, obecnie to jest Muzeum Wiktorii Alberta w Londynie. Tutaj widzą Państwo stronę tytułową katalogu tegoż urządzenia i no tutaj niestety bardzo mała strona, na której to nota katalogowa o tym urządzeniu się znajduje. Tutaj jest w powiększeniu. Natomiast z tego, co przynajmniej do materiałów, do jakich dotarłem, do źródeł, no niestety ten aparat nie wszedł jakby do kanonu tego typu urządzeń, wyparty bardziej przez wagę Reimana Parowa, o której będzie jeszcze mowa w innym wystąpieniu. Teraz szybko przejdę, może skracając to swoje wystąpienie, tak, do stacji chemicznej, której kierownikiem był również Józef Dęby. Ta stacja była spadkobierczynią podobnej działającej pod egidą CTG w latach 1862-66 pod kierownictwem profesora Józefa Szafarkiewicza. Ta niestety pierwsza poprzedniczka żabikowskiej stacji spłonęła w 1866 roku. No i stacja chemiczna zajmowała się, tak jak Państwo widzą, badaniami analitycznymi jakości nawozów, ale nie tylko, również pasz i nasion, i planowano objęcie nadzorem jakościowym firm handlujących nawozami sztucznymi w Wielkim Księstwie Poznańskim, aczkolwiek wydaje mi się, że tego planu nie osiągnięto w czasie istnienia szkoły. Teraz idąc dalej i zmierzając bardzo szybko do końca, bo już widzę, że kolega się pojawił. <laughs> Co do stacji kontroli nasion, to może to pominę, bo tu już profesor Karwat wspominał o tej stacji. Powiem tylko, że faktycznie w czasie istnienia szkoły jej jakby działalność nie cieszyła się zbyt dużym powodzeniem. Ten Rozkwit działalności i zainteresowania działalnością stacji nastąpił już niestety po zamknięciu szkoły. No i jeszcze na koniec krótko o Towarzystwie Literacko-Rolniczym, czyli o takim kole naukowym działającym w Żabikowie. Tutaj widziałem już, że na puszczanej prezentacji pana Ruszkowskiego też się pojawia Towarzystwo Literacko-Rolnicze, także też za dużo nie będę o tym mówił, a skupiłem się na tym towarzystwie głównie w swoim artykule z tego względu, że jednym z elementów działalności tegoż towarzystwa były odczyty prac naukowych i tutaj dotarłem do dwóch sprawozdań z działalności tegoż towarzystwa z 1876 roku i pokazują te sprawozdania, jak szeroki zakres tematyczny prac wygłaszanych przez uczniów na spotkaniach towarzystwa, jak szeroki był to właśnie zakres. Przeważała oczywiście tematyka rolnicza, ale również poruszano kwestie społeczne w swoich rozprawach, na przykład kwestie robotników rolnych na Litwie, bądź też pijaństwo wśród chłopów. I teraz już bardzo szybko podsumowując, no niestety nie byłem w stanie ani tutaj na tym wystąpieniu, ani też w moim artykule sporządzić pełnego obrazu tej działalności naukowej. To wymaga o wiele większych badań. No tutaj mogę się zasłonić jedynie tym, że jednak dostępność źródeł i ilość tych źródeł jest dosyć szczupła. Co dalej można stwierdzić, przyglądając się tym wybranym zagadnieniom? Faktycznie duży związek prowadzonych badań z praktyką rolniczą, czy tutaj jeśli spojrzymy na stacje badawcze, na laboratoria, czy chociażby działalność na polu doświadczalnym, to jednak ten związek z praktyką był dosyć duży, czy nie działało to w oderwaniu. No i duża rola wybitnych indywidualności. No tutaj przyglądając się tej działalności naukowej widać jednak piętno osób, które pracowały w szkole. Widać, że szkoła Haliny dawała parasol naprawdę wybitnym jednostkom do działalności. To bardziej nawet też odsyłam do artykułu, bardziej jest to widoczne. No i niestety ten wpływ, oddźwięk działalności szkoły i też jej działalności naukowej w wielkopolskim społeczeństwie no jest dosyć trudny tu do uchwycenia. Można przyjąć nawet patrząc na niewielkie zainteresowanie stacją kontroli nasion, że być może był on niewielki, no ale to można zrzucić na karb tego, że po prostu szkoła działała za krótko, żeby odcisnąć jakieś piętno na wielkopolskim rolnictwie i ziemiaństwie. I to tyle. Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że dużo nie przekroczyłem czasu.
Bardzo dziękuję za interesujący referat.